Cześć wszystkim! Część druga naszego sweterka dzisiaj. Co będzie nam do tego potrzebne w drugiej części? Jakaś wsówka, którą będziemy mogli zaznaczyć sobie tak naprawdę jeden moment. Ja mam do tego specjalne markery. I druga włóczka tego samego koloru. W zasadzie tej włóczki będzie nam potrzebne niewiele, więc na pewno macie zapasy. Dobra. Ja już mam zrobioną wysokość tego mojego swetra. Wygląda ona tak. I teraz zakończyliśmy w tym miejscu, tak? Tutaj zakończył się nasz rząd i teraz już wiemy, że będziemy robić, raczej dorabiać rękawy. Jak teraz dorobimy te rękawy? Musimy zrobić łańcuszek na długość naszego rękawu, z tym, że odejmujemy od tego jakieś 5 cm. Od tej długości, którą musimy zrobić, odejmujemy 5 cm. I jak już mamy ten łańcuszek z jednej strony, ja sobie zaznaczę, żeby mi nie wyskoczył, to za pomocą tej drugiej nitki, przybliżę, za pomocą tej drugiej włóczki, przepraszam, tylko nie z tej strony, tylko z tej, będziemy tutaj mamy ten nasz kwadrat, więc tu w tym miejscu wbijamy się naszym szydełkiem i biorąc tą drugą włóczkę, robimy dokładnie taki sam łańcuszek jak z tamtej strony, czyli na długość naszego rękawu. Jak już będziemy mieli tą długość, na jakiej nam zależy, to powiem Wam, co dalej. Ok, moja długość tych rękawów jest już gotowa, ten łańcuszek. A żeby Wam to jeszcze dobrze wytłumaczyć, to ten nasz sweterek mniej więcej tworzyliśmy w ten sposób.
Ok. Tu też nam się potem tak zrobi. Ok. Dobra, mniejsza o to. Powinniście mieć mniej więcej coś takiego, tak? Tutaj są te nasze dziury w środku, itp. Itd. I teraz jesteśmy w momencie, że tak powiem, pod pachami. Tutaj. Tak, czyli nasza wysokość tego sweterka jest już pod pachami. Pamiętajmy, że tutaj dodamy jeszcze jakieś od 5 do 7 cm ściągacza, ale to na samym końcu. A teraz jesteśmy tutaj, pod tymi naszymi pachami i musimy zrobić te nasze rękawy, tak? Jako że będziemy szli dalej tak jak tutaj, to musimy dorobić tylko łańcuszek. A żeby było nam łatwiej, to dorabiamy drugą włóczką, powiedzmy tą lewą stronę, a prawą stronę dorabiamy tą włóczką, którą robimy. I teraz od tej prawej strony zaczniemy. To nie ma znaczenia, czy wy zaczniecie od prawej czy lewej. Naprawdę nie ma to znaczenia, bo wszystko robimy tak samo. I kontynuujemy, zaraz pokażę jak, robienie tego, co robiliśmy do tej pory, tak? Czyli nic, nic ciężkiego. Zrobimy to na wysokość naszego rękawa, który mamy w tej bluzce, wzór, której to robimy. Tak, czyli wyjdzie nam taki sweterek, w zasadzie jedna część tego sweterka i potem zszyjemy ją sobie w określonych miejscach. Ja pokażę dokładnie jak. Nadrobimy tutaj ściągacz, na rękawach po ściągaczu, no i tutaj, gdzie pokazywałam. I w ten sposób powstanie nam ten sweterek, z tym, że musimy zrobić drugą część dokładnie tak samo. Czyli drugą część tego sweterka będziemy robić dokładnie tak samo i potem te dwie części ze sobą będziemy zszywać. Ja pokażę, w którym miejscu. A gdybyście sobie nie dawali rady, to nagram jeszcze filmik, jak to ze sobą połączyć. Dobra, to bierzemy się za te nasze rękawy. Ok, to jest to miejsce, w którym ja dodawałam tą dodatkową włóczkę, więc ja sobie w ogóle tego nie biorę pod uwagę na razie, tylko ściągam. Ok, tutaj mi się trochę poplątało. Odplątam i wrócę do Was. Dobra, to zaczynamy. Jestem po jednej stronie tego łańcuszka, który zrobiłam. I teraz tak, robimy jedno oczko i tą wsuwką, o której Wam mówiłam, wbijamy się Przedostatnie oczko, czyli nie w to oczko, które teraz zrobiliśmy, tylko w to oczko, które mieliśmy do tej pory. Dobrze. I teraz mamy już jedno oczko, w sumie musimy zrobić 5. 2, 3, 4, 5 i 6. Teraz półsłupkiem wbijamy się w to miejsce, gdzie mamy zaznaczone. Oczywiście nie musimy tego zaznaczać, ale tak jest łatwiej. Ok. I teraz robimy 13 oczek do góry. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. I liczymy od tego miejsca. Jeszcze muszę. Szkoda, że to się samo nie ustawia ostrość. Od tego miejsca, gdzie mamy ten półsłupek, liczymy 6 oczek. Raz, 2, 3, 4, 5 i 6. I w to szóste oczko wbijamy się półsłupkiem. Okay. Następnie 3 oczka. Raz, 2, 3 i wbijamy się w trzecie oczko. Raz, 2 i 3. Również półsłupkiem. Następnie 13 oczek. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. I to samo. 6 oczek. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. W szóste oczko półsłupek. Ok. Ściągamy 3 oczka do góry. Półsłupek w trzecie oczko. I 13 oczek do góry. I tak kontynuujemy, aż znajdziemy się gdzieś tu przy końcu, tak? Bo nie kazałam Wam liczyć dokładnie ileś tam oczek. Tylko jak zobaczycie, że już jesteście gdzieś tutaj przy końcu, ja też odpowiednio wcześniej się zatrzymam, to wtedy powiem Wam, co dalej. Na razie kontynuujemy, tak jak mówiłam przed chwilą. Dobra, jestem już tutaj przy końcu.
I teraz, nieważne ile tutaj mamy oczek, wbijamy się w to miejsce. Czyli na ostatni jakby ten trójkąt nie zwracamy uwagi, tylko wbijamy się tutaj zaraz przy tym naszym brzegu. I teraz tak, jak zauważycie, to tutaj już mamy obrobiony ten łańcuszek, a tutaj jeszcze nie. Więc dla łatwości i dla szybkiego jakby dojścia do tego, jak to zrobić, w sensie jak robić to dalej tym samym biegiem, że tak powiem, po prostu wrócimy sobie teraz po tym rękawie, tak? Czyli nie kontynuujemy dalej, to zrobimy w kolejnym rzędzie, tylko wrócimy sobie, obracamy i teraz robimy tylko i wyłącznie ten rękaw. Tak? Ok, tylko zaczynamy od tego, że wbijamy się w to duże oczko słupkiem zwykłym. Dobrze. Obracamy teraz naszą robótkę w to miejsce, gdzie robiliśmy ten rękaw. Wsadzam sobie tą włóczkę do kawy. Spoko. I teraz to samo, co do tej pory, czyli 6 słupków nawijanych. Raz, dwa, trzy, cztery, 5 i 6. Teraz tutaj mam mokre, więc ciężko mi idzie. Dwa oczka do góry, półsłupek w kolejne oczko, dwa oczka do góry, słupek i 6 słupków nawijanych. Raz, dwa, trzy, cztery, 5 i 6. Wszystko mi się zgadza. Ok. I teraz Wam pokażę, o co mi chodzi.
Dlaczego musimy wrócić najpierw z obrobieniem tego? Zobaczcie, to jest nasz sweterek, który robiliśmy do tej pory, a tutaj ciągnie się nasz rękaw. Gdybyśmy teraz kontynuowali robienie dalej, tak jak robiliśmy do tej pory tą całą naszą resztę sweterka, to tutaj byłaby bardzo widoczna zmiana, tak? A żeby tego nie było, to najpierw zrobiliśmy sobie łańcuszek, potem wróciliśmy jakby jeden rząd tych trójkątów. Teraz obrabiamy te trójkąty i wracając już pojedziemy do samego końca, tak? Zatrzymamy się w tym momencie, gdzie zaczyna się nasz drugi trójkąt. Ale zanim dojdziemy do tego momentu, to ja Wam już jeszcze powiem, co tam, bo najpierw będziemy musieli przygotować też tą drugą stronę, czyli tą włóczką, którą mieliśmy, obrobimy tak, jak obrobiliśmy do tej pory te trójkąty, czyli dokładnie to, a potem już zrobimy, z drugim rękawem zrobimy <laughs> dokładnie to samo, żeby Wam już nie mieszać. Zrobimy dokładnie to samo, co z tym, a potem pokażę Wam, jak kontynuować dalej tą robótkę. Ok, to kontynuujemy. Tutaj chyba już każdy pamięta. Półsłupek w duże oczko. Tak. I teraz zaczynamy to samo, czyli 6 słupków nawijanych i tak dalej, i tak dalej. I spotkamy się przy końcu tego rzędu, bo to już każda powinien potrafić, jeśli zrobił oczywiście tą pierwszą część. Jedna strona rękawu, początek jednej strony rękawu jest już zrobiony. I teraz dokładnie to samo, co przed chwilą robiliśmy, robimy z tej drugiej strony. Postarajmy się może, żeby wyszło tyle samo tych trójkątów. Z tej strony mam raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mam nadzieję, że z drugiej wyjdzie mi tyle samo. I widzimy się, jak już dokonamy dokładnie tej samej czynności po tej drugiej stronie. Ok, drugą stronę mam już gotową. Zaraz zobaczycie zdjęcie, jak to wygląda w chwili obecnej. A teraz tak, wybieramy sobie jedną stronę, znaczy jakby jedną włóczkę, którą będziemy teraz kontynuować. O, ja wybiorę sobie to. A tam, gdzie nie będziemy kontynuować, to po prostu robimy tak. Oczko do góry, obcinamy w miarę daleko.
I przeciągamy przez to oczko, tą włóczkę. Ściągamy mocno i jest dobrze. Dobra, to teraz pora na to zdjęcie, a za chwilę mówię, co dalej. Dobra, zdjęcie widzieliście, tak to wygląda, tak to powinno wyglądać też u Was. No, od teraz już robimy do samego końca tak samo. Sobie teraz wezmę inną bluzkę, bo akurat tamtej już nie mam. I robimy tyle rzędów, ile będzie na wysokość rękawa, jaki chcemy osiągnąć, tak? Czyli gdzieś tyle. Podejrzewam, że to będzie około 3 rzędów, tak? Z tego, co ja będę widzieć tutaj. No, jakieś 3 rzędy. I po tych, jak osiągniemy już tą wysokość tego rękawa, na jakiej nam zależy, to widzimy się i potem już mówię, jak to ze sobą połączyć i jak robić te zakończenia. Dobra, zamiast tego markera wbijam moje szydełko i jestem w tym miejscu. Powinna być o miejsce dalej. Ok, dobra. I teraz już tak jak robiliśmy do tej pory, tak? Czyli już wam pokazuję. Z początku tutaj było 16 oczek do góry. Wbijamy się w to okienko, 3 oczka do góry, wbijamy się w to okienko, 13 oczek w to okienko i tak dalej, i tak dalej. Dokładnie tak samo jak w pierwszej części naszego filmiku. Tu już się teraz nic nie zmienia. Także kontynuujemy te rzędy i widzimy się, jak skończymy tą wysokość naszych rękawów.